Which vehicle will he be in?
They constantly rotate for security. We won't know until he steps out.
You seem to know a lot about Makarov.
Alpha 1, radio check, over.
Bravo 1, copy. We're dug in with line of sight.
Right, Kamarov's our eyes and ears inside the hotel. Once he gives us the nod, we'll kick this off. What do you see?
Bugger all, mate. Looks like Makarov's late for his own funeral.
Sit tight until we get a clean shot. Then you can put as many rounds on him as you like.
It'll only take one.
Dobra, wreszcie chciałoby się. Strasznie mi się z jakiegoś powodu taka ścina. Teraz jest okej. Bracia krwi. O kurde, i to jest ta misja, to jest ta misja! Nie, to jest ta misja straszna, nie lubię tej misji.
Second floor.
I to nie dlatego, bo jest trudna. To chodzi o coś innego. Myślę, że ci, którzy znają tę grę, wiedzą dokładnie, o co chodzi. To jest jedna z najbardziej epickich misji, ale z drugiej strony jedna z najgorszych misji. Dlaczego?
I see it.
No, zdradzę to niedługo.
Vehicles. No visual on Makarov yet.
Dojdziemy do takiego pewnego niefajnego momentu strasznie.
They're stopping in front of the hotel.
Dobra, jeden laptop w tej misji jest do znalezienia.
You see him?
Aye, there's the bastard. Third vehicle. Shite.
Mamy Makarowa.
He's looking right at us.
Easy. Just sit tight.
Mamy Makarowa.
They're pulling into the garage now.
Chwilę się męczyłem z tą misją, znaczy, żeby w ogóle to coś nagrywać. Mam nadzieję naprawdę, że
Kamarov, do you read me?
Probably forgot to switch them.
się wyrobię.
Doesn't matter. Makarov's here. We move forward with the plan. I'm in position.
Dobra, jest Price.
Yuri, find Price in your scope. We got you.
No akurat mamy tam, gdzie on jest.
We got some activity on the balcony.
I schodzi na linię. Ale nie na tej linie, <laughs> nie mylcie sobie. Chodzi o inną linę.
Now together, Yuri. On you.
Breaching. Got him. Target down.
No co, zabierać mi cele, wiesz?
What the hell? Price!
Oho, Kamarow.
Kamarov. I'm sorry, Price.
Obłożyli go adukami.
Price.
I oczywiście Makarow wiedział o tym, że tu jesteśmy.
Price! Get out of there!
Yuri, my friend.
Aha. Jury, przyjacielu. Tutaj też podłożył ładunki. Makarow to naprawdę jest cwany lis. Patrzcie no, są ranny. Znowu się powtórzyło to samo co w Modern Warfare 2. A tego Soap zawsze obrywa, no kurde. Lubię Soapa, z dwojga złego wolałbym, że Price oberwał. No sorry Price, ale Soapa lubię bardziej.
Yuri! Grab him, we have to move!
I też tutaj jeszcze dochodzi to również, że Soap jest młody. Ja strasznie nienawidzę tego, gdy młode osoby w wojsku są strasznie ranne albo i nawet umierają. Strasznie tego nienawidzę. To jest nie fair. Już tak w przypadku z dwojga złego wolę, żeby ta starsza osoba zginęła. A sobie jest młodą, tym chyba nie wiem, 25 lat ma chyba dopiero. No super, zaraz zginę. Już na wstępie. No zaraz mnie to będzie trzeba ratować Price, nie tylko Soapa.
We have to get off the street!
No sytuacja jest dramatyczna. Po raz kolejny, muzyka nadaje dramaturgię, a nie epickości. No ale podoba mi się to w tej grze.
Set him down! Just patch me up. It's not safe here. We have to move. Come on! We need... Nikolai, get us out.
Sezon Modern Warfare 3 jest najbardziej dramatyczną częścią ze wszystkich Modern Warfare'ów, moim zdaniem.
Come on, Soap, you can make it.
Makarow jest o wiele większym zagrożeniem niż Zakajew albo Shepard.
Yuri, clear the store. We need to get the hell out of here.
Dobra, i chyba w tym sklepie właśnie będzie laptop. W ogóle ta broń, którą teraz mam, to jest chyba właśnie ta sama broń, co w Modern Warfare 4. Była dość często używana w misjach dla sasów właśnie. Dobra, tutaj chyba gdzieś jest laptop właśnie. Tutaj jest, mam go. Okej, to jest jedyny laptop w tej misji. Możemy się więc spokojnie skupić na innych rzeczach. Na przykład na przetrwaniu. To wcale może nie być takie łatwe. Bo jaka jest gwarancja tego, że ja w tej misji nie zginę? Ale w sumie liczba nieparzysta, to może nie zginę faktycznie, no. Klątwa to jest tylko liczba parzystyk podobno, nie? To jest z drugiej strony, gdzie w tej misji zginąłem. Gdzie oni są? Tutaj. Zobacz cała broni, to nie dziwię się, jeśli też będzie taki fail, że stop! No to Price jest! Gdzie? Tutaj, tam, tutaj! Się schował za mną.
We can't stay here. Come on, this way.
Skubany, blisko było. W ostatniej chwili się zaratowałem. Dobra, spadamy stąd, szybko. No Price, pospiesz się, cholera jasna. Makarow naprawdę jest... Ech.
Po raz kolejny pytam się, skąd on ma tych ludzi? Gdzie on ich wycasnął? Jak, gdzie, kiedy? Makarow, ty gnoju. Za Soapa ci nie daruję. Najpierw Seper, teraz Makarow, kurde, Soapa atakuje. Swoją drogą jest to bardzo ciekawe, jaki Makarow będzie w reboocie, ale zważając na to, jak zepsuli Superda, to naprawdę mam wątpliwości co do tego, co Makarow faktycznie będzie aż tak dobrym antagonistą, jak tutaj jest. Zresztą tutaj z Makarowem to jest taki problem dla mnie, to jest po prostu psychopata, nie? Ale z drugiej strony faktycznie wzbudza nienawiść przez swoje czyny. Trochę, no wzbudza nienawiść, no. Jest gnojem, jest psycholem. To jest po prostu taki antagonista, którego ma wręcz nienawidzieć. No i za to, co zrobił Soapowi, faktycznie można go nienawidzieć. Faktycznie, no ja czuję do niego nienawiść za to, co zrobił Soapowi.
Don't stop, keep moving!
No to co jest dobrym antagonistą? Można by rzec, że tak, skoro czuję do niego nienawiść, ale jest on dla mnie taki, kurde, no typowym antagonistą. Po prostu psychol i tyle. Raula lubię bardziej. Raul jest lepszym antagonistą moim zdaniem niż Makarow. Ale Makarow był lepszy, gdyby był kobietą. Wiem, jak to dziwnie brzmi, nie, ale brakuje mi strasznie kobiet antagonistek, które są złe, bo tak. A nie dlatego, bo mają jakiś ukryty powód. A z kolei jeśli chodzi o facetów, to brakuje mi takich właśnie antagonistów, którzy mają ukryty powód do tego, żeby być złym, a większość facetów, no, w grach, no oni są antagonistami dlatego, bo chcą przejąć władzę. Takie motywy to znaczy powinny być z kobietami. Więcej takich antagonistek jak Adagio Dales, jak Aishi. Gdy jest to oczywiście... A to no, jak Aishi to zmysłony właściwie. To więc taki antagonista jaka... Mniej takich, no... Fe, to też Fet lubię, Fet jest fajną antagonistą i postacią. Jedna z lepszych... O kurwa! Mam sebane, ludzie! Jedna z lepszych postaci damskich. Fate właśnie. Lecz no, brakuje mi strasznie więc takich antagonistek jak Adagio w grach. No ale to co mówiłem.
Yuri, get over here!
Oj, teraz ten moment. O ja pierdolę, nie, nie chcę. No. Nie, to będzie straszne teraz. Jest ta muzyka.
Just rest. Get a medic! Come on, stay with me, son.
Need to know. Makarov knows.
Oh, no, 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 no! Soap! No, no, no! Soap!
You have to go now!
Get off me!
I'm sorry.
Makarowie cię zajebie. To jest najbardziej smutny moment w całej serii Call of Duty. Mam tylko nadzieję, że Soapa nie spotka ten sam los w reboocie. No samego z Psezu to kto wie, może Soap też przeżyje, koniec końców, cały reboot.
Soap you.
Fajnie by było.
I thought I could too. So why in bloody hell does Makarov know you?
Ale tutaj teraz się odkryje backstory Yuriego i chociażby dlatego Yuri jest też zajebistą postacią, bo ma jakieś backstory faktycznie i jest to naprawdę interesujące.
Toyoti first met Vladimir.
Yuri współpracował kiedyś z Makarowem.
Yuri, wake up. Zakhaev wouldn't want you to miss
Współpracował z nim jeszcze wtedy, gdy Zakajew żył.
this deal will generate millions for our cause. Money can
No i tutaj właśnie jest Makarow i w reboocie właśnie można go zabić.
the road to our future.
Znaczy, że nie w reboocie, tylko w tym remasterze. Do Call of Duty 4 Modern Warfare. To jest teraz Prypeć, to jest właśnie ten moment, kiedy Price oraz Macmillan próbowali zabić Zakajewa. O właśnie, ten moment. Tyle, że no właśnie, skubaniec przeżył i Makarow go ratował. Makarow był bliskim człowiekiem Zakajewa.
Never forgot what we did for him then.
No a po jego śmierci sam przejął władzę.
The reward was power.
Pytanie, czy Makarow by zdradził Zakajewa, gdyby Zakajew nie zginął?
But power corrupts.
Myślę, że tak, bo Makarow jest psychopatą. I tak by koniec końców zdradził Zakajewa, ale teraz go ratował, nie wiem dlaczego. Dlatego może go ratował, bo jeszcze wtedy był słaby, nie czuł się zbyt silny, żeby samemu dowodzić.
Strength.
No proszę bardzo, no. Władza
As well.
staje się skorumpowana, no.
Is everything ready?
Yuri dobrze powiedział.
Do it.
No i patrzcie na to. To jest ten moment, gdy jeszcze Yuri służy Makarowowi.
Thousands of by the push of a button.
I to Makarow. Makarow stoi za atomówką.
Understand, Yuri. This is
Khaled Al-Assad to zrobił, ale na rozkaz Makarowa. Więc to Makarow tak naprawdę jest odpowiedzialny za to.
War. It was madness.
Nie Zakajew, nie Khaled Al-Assad do końca, tylko właśnie Makarow.
I know what you have done, Yuri. I know what you have done.
Te sceny są zajebiste teraz, naprawdę.
My ally.
Jeden z lepszych momentów z całej serii Call of Duty.
What happens here today will change the world forever. Nothing can stop this. Not even you.
Mówi teraz o masakrze na lotnisku. Yuri z tym był, chciał to powstrzymać, ale nie udało się. Yuri również zdradził parę informacji Amerykanom. I tutaj mi się wydaje, że Yuri chyba Seperdowi coś powiedział, tam poza do Seperda. I zdradził mu plany Makarowa, na Seperd to wykorzystał do swoich też własnych celów. Więc współczuję Yuriemu strasznie, no został zarażony. Znaczy, no, Yuri też wiadomo był zły, tak? Służył tutaj Makarowowi, Zakajewowi, ale przynajmniej facet się nawrócił. I teraz chce naprawić swoje błędy. No dobra, Osian, ta misja z Modern Warfare 2. Więc jeśli mam być sery, ja lubię Yuriego. Mimo wszystko.
No więc po prostu Yuri zdał sobie sprawę z tego, że Makarow przegina, z tego jest już za wiele i trzeba go powstrzymać. Tutaj próbował ich powstrzymać, tutaj chyba gdzieś jest Allen właśnie. Który z nich to jest Allen? No chyba ten. Tutaj, ten ostatni, który teraz biega po schodach, to jest Allen właśnie.
I was a soldier of Russia, not a taker of innocent lives.
No co? Oczywiście nie byliśmy w stanie to powstrzymać.
But you guys, this marked me as the enemy.
No dokładnie. No Makarow to jest psychopata. I co, zostaliśmy już tylko my dwaj.
You bought yourself some time. For now.
Price jest wściekły, ale mu się nie dziwię.